Fidget! Spinner. O, spinner, spinner. Hej, yeah. Spójrz, tyle wspaniałych zabawek w tym świecie jest. Czemu wszystkich jara tylko to? Spójrz, to przecież zwykły kawałek plastiku jest. Nie rozumiem, czemu wielbią go. Tu w świecie, gdzie królował kiedyś Counter-Strike, tu gdzie każdy chciał wykopać pierwszy diaks, chyba tego dawno już nikt nie pamięta. Oh yeah, ja, ja już na to dawno ułożyłam plan. Patent na wyzbycie tej zajawki mam. Odpowiedz sobie na to jedno pytanko. Po co ci to? Nie bądź jak te całe gimnazjalne bydło. Tak naprawdę fidget spinner jest pomyłką, a kręcenie półką mi już dawno zbrzydło. Po co ci to? Powiedz proszę, skąd to gówno tutaj przyszło? Marzę o tym, żeby już na zawsze znikło. Wyrzuć wszystkie swoje szybko na śmietnisko. Znikło by znikło, chcę by to już znikło. Drogi internecie, chłopaku, kobito, ludzie w show biznesach, mam tu interesa. Wielka rewolucja, fidget dekadencja. Znikło by znikło, chcę by to już znikło. Drogi internecie, chłopaku, kobito, ludzie w show biznesach, mam tu interesa. Wielka rewolucja, fidget dekadencja. Po co ci to? Nie bądź jak te całe gimnazjalne bydło. Tak naprawdę fidget spinner jest pomyłką, a kręcenie półką mi już dawno zbrzydło. Po co ci to? Powiedz proszę, skąd to gówno tutaj przyszło? Marzę o tym, żeby już na zawsze znikło. Wyrzuć wszystkie swoje szybko na śmietnisko.